Siema pizdy! Żartuję. Siema wszystkim, tutaj prezydent. Dawno się nie widzieliśmy, a co się dziwić. Są wakacje, każdy ma swoje życie, jest koronawirus, ale za 2 dni są wybory. A jutro cisza wyborcza, więc dzisiaj sobie o nich porozmawiamy. Naturalne pytanie, na kogo zagłosować przy 13 kandydatach, a 6 się tylko liczy, jest w głównej stawce. I o tych 6 sobie porozmawiamy. Zanim odpowiem sobie na pytanie, na kogo zagłosować, to musicie sobie zadać serię innych pytań dokrewnych. A mianowicie, czy chcecie prezydenta, który ma własne zdanie? Czy chcecie prezydenta, który interes Polski przedkłada nad interes obcego państwa? Czy chcecie prezydenta, który przeczyta coś, zanim podpisze? Czy chcecie prezydenta, który potrafi się wyrobić z wnioskami, którego, że tak powiem, ściągalność, którego potem sprawczość wynosi ponad 80 czy nawet 90%? Czy chcecie prezydenta, który ma stałe, twarde poglądy, których potrafi bronić? Czy chcecie prezydenta, który nie unosi się emocjami, który nie ryczy, kiedy nie ma argumentu? Czy chcecie prezydenta, który nie wybił się na życiu, na ekscesach prywatnych? Jeśli wszystkie odpowiedzi na te pytania są u was twierdzące, to kandydatów jest no de facto 2 z tych 13, ale z tych 6 jeden. Krzysztof Bosak. Ten drugi to był Stanisław Żółtek, no ale niestety nie ma siły przebicia. No szkoda, że nie chciał wstąpić do Konfederacji, ale cóż, jego wybór. No z drugiej strony ja też nie będę startował z ramienia Konfederacji za 3 lata. No ale cóż, mam nadzieję, że moja młodość, moja taka bardziej celebryckość, że może poskutkuje i będę miał lepszy wynik niż teraz będzie miał Żółtek. Znaczy ja będę startował w wyborach parlamentarnych, później dopiero prezydenckich, jak wygram wybory parlamentarne. A to jest mało prawdopodobne, ale cóż, wierzyć zawsze każdemu wolno. No cóż, na razie teraz tylko jedynym prawdziwym propolskim, progospodarczym i takim prawdziwie przywódczym kandydatem jest Krzysztof Bosak. No i mówię, nie jestem od kazania nikomu, ale po prostu radzę dobrze. Jeśli naprawdę wam zależy dobrze, jeśli wam naprawdę zależy na losach tego kraju, żeby chociaż coś się zmieniło na lepsze, to należy postępować małymi kroczkami. Już Konfederacja weszła do Sejmu. Teraz czas na prezydenta konfederacyjnego. Pozdrawiam serdecznie, udanych wakacji, miłych i jak najlepszego wejścia w dorosłe życie. Tego wam wszystkim życzę. Pozdrawiam. Trzymajcie się.